Siema ekipa, wita was Penchard w kolejnym dopracowanym jak zawsze i dopiętym na ostatni guzik materiale. Skromny od małego jestem, w sensie wieku. Dziś w serii Amigowe Oryginały pokażę wam wszystkim taki oto box. A box ten zwany... Kurczę, nie wiem jak to się... Dobra, czekajcie, czekajcie.
Beau joli.
Oui, oui, beau joli, merdy, no i ogólnie pięknie. A wiecie, co to znaczy? Piękny, wesoły, tak jak ja. A skąd to wiem? Ano stąd, że bo jestem youtuberem, a youtuber wie wszystko i zna masę języków jak papież. I to oczywiste jest i dziwię się, że tego nie wiecie. Dobra, nieważne, wystarczy o mnie, wracając do boksa. Zatem ten piękny i wesoły box to nic innego jak zbiorowe wydanie gier, które swojego czasu były naprawdę spoko, a więc nie dziwi fakt chęci skoku na kieszenie graczy i ponownego zarobienia na tych tytułach sianka, a nie ma na to chyba lepszej metody jak zrobienie paczki z grami i opylenie tej paczki graczom w całkiem atrakcyjnej cenie. Nieważne, w skład tej paczki wchodzą cztery hiciory, które swego czasu robiły zamieszanie wśród graczy amigowych, czyli The Settlers, Terminator 2 Arcade, The Chaos Engine oraz Cannon Fodder. Przyznacie chyba, że tytuły niezłe, co? No albo cytując klasyka, kultowe. I takie, które na pewno znacie, a więc bez zbędnego pitolenia przechodzimy do dalszej części tego odcinka, czyli pitolenia części dalszej. Zapraszam. Na początek słów parę na temat tego, czym w ogóle jest.
Beau joli.
A po co? No bo jak dobrze poszukacie na portalach aukcyjnych, znajdziecie taki właśnie boksik. I przy okazji opisu info, że unikat jedyne takie kuptera za 200 zł. I tak, może to i rzadkie, ale żaden unikat i na pewno nie jedyne takie. Beau Jolly to wydawca prawdopodobnie francuski, zajmujący się głównie wydawaniem paczek gier, kiedyś nawet hitów, tylko po to, by coś na tych grach jeszcze zarobić. To tak naprawdę coś pokroju ponownych edycji gier od Kixxa, czyli hitów wydawanych po latach w budżetowej formie, bez plakatów, dodatków, z przedrukowaną z oryginału czarno-białą instrukcją oraz w pudle z typowym Kixxowym layoutem. Wydawca działał prężnie na rynku od roku 84, zaczynając od wydawania paczek gier na ZX Spectrum, przez paczki na Commodore 64, MSX-a, Amstrada, Atari ST, Amigę, kończąc na PC w 97 roku. Przez ten czas wydali masę składaków pokroju The Best, Greatest, Excellent, Top 10 i tak dalej. I tak, jest to coś, co dla retro gracza jest gratką, no bo to składanka fajnych gier jest i w ogóle super. Natomiast dla kolekcjonera to tak naprawdę żadna gratka, bo wiadomo, że zbiera się, kolekcjonuje i dużo warte są te pierwotne wypusty tych gier w big boxach, a nie takie składanki. I jasne, można to kolekcjonować pod warunkiem, że cena tego będzie taka no całkiem dobra. A dziś, jak wiadomo, z tym to <laughs> różnie bywa. Ale to tylko i wyłącznie moje zdanie, możecie się oczywiście z nim nie zgadzać. Niemniej jednak kiedyś możliwość zakupu paczki, w tym przypadku czterech naprawdę dobrych gier, zapewne w dobrej cenie, no to dla graczy była bezdyskusyjnie gratka i okazja. Dlatego właśnie twierdzę, że dla gracza to była i w sumie dziś nadal jest Dobra okazja, żeby kupić fajne gry. A skoro to już wiemy, to teraz rzucamy okiem na tego tutaj bundla. Obejrzymy z bliska pudło, zawartość dyskietki i tak dalej. Mamy okładkę. Na okładce widzimy oczywiście Beau Jolly, Beau Jolly przez Virgin, nie wiem. Mamy gry Cannon Fodder, The Chaos Engine, The Settlers i Terminator 2 The Arcade Game i mamy oczywiście screeny z pudełek akurat z tych gier i że na Amigę. Tak prezentuje się front. Jeżeli chodzi o tył, oczywiście mamy opisy gier, jakie tutaj znajdziemy. The Settlers i krótki opisik i od razu obok jest nota, że Amiga Format dała tej grze 94%. Kolejna gra, The Terminator 2 The Arcade Game, mamy C Amiga 90% dało tej grze, dosyć wysoko i oczywiście mamy opis. Mamy Cannon Fodder, Amiga Action 94% dała tej grze, prawda? Jasna rzecz. I mamy Chaos Engine i Amiga Format dało tej grze 90%, jasna rzecz. Mamy screeny, mamy opisy w dwóch językach, informacje, na przykład Settlers wymaga Amigi 500, 600, 1000, 1200, 2000, bla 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 i ja tam Kickstartu jakiego 1 mega RAMu, 1 albo dwóch graczy, dwie myszki, wiadomo. Two player modem required, żeby grać w sensie na dwóch graczy. O to chodzi. Terminator 2 wymaga Amigę 500, 500 plus 600 i wymaga joysticka. Albo myszki i 1 mega RAMu. O, i mamy na przykład Cannon Fodder wymaga 500, to wiadomo i wymagania Chaos Engine. I to tyle, jeżeli chodzi o tył. Boki tak naprawdę, to tutaj mamy typowe informacje, Cannon Fodder, oczywiście jakie gry, Beau Jolly i tak dalej. Druga strona, z każdej strony jest tak naprawdę to samo. Zatem otwieramy pudełko i od razu tak, może najpierw dyskietki. Cały zestaw dyskietek. I na przykład mamy The Settlers na trzech dyskietkach z sitodrukiem. Tak to wygląda. Mamy dalej. Mamy Chaos Engine. Dwie dyskietki, tym razem z naklejkami. Tak to wygląda. Follow Loading Instructions, bardzo ładnie. Mamy Cannon Fodder, już Wam pokazuję. Cannon Fodder. Dyskietka trzecia, dyskietka pierwsza i druga. No Cannon Fodder na trzech dyskietkach z sitodrukiem, wydany przez Virgin. Wszystkie gry wydane przez Virgin? Nie, nie wiem, to bez sensu. Terminator 2 The Arcade Game na dwóch dyskietkach. Dyskietki z sitodrukiem, bardzo ładnie. Zestaw dyskietek, wszystkie gry są w zestawie. I mamy Games Manual, czyli instrukcja obsługi. Nic nadzwyczajnego. Nie ma nawet za wiele screenów, są tylko same informacje i nic więcej. Natomiast to, co widzimy po jednej ze stron, mamy tutaj zabezpieczenie chyba do Cannon Fodder, to jest chyba do The Settlers, tak mi się wydaje. No ale jakieś opisy, tak, to jest do The Settlers. A to jest tylko i wyłącznie do The Settlers? Nie, Chaos Engine jest pod koniec. I Terminatora dwójki mamy też, tak to wygląda, a na samym początku mamy opis The Settlers z rysunkami i z tym wszystkim, jakimiś pierdłami i tak dalej. Książka jest opasła, ma masę stron, 168, bo to jest instrukcja do wszystkich czterech gier. I tak to wygląda, tak wygląda cały ten tutaj zestaw wszystkich tych rzeczy, jakie były w zestawie i tak prezentuje się w pudłu. No dobra, to co, teraz prezentacja gier i postaram się nie rozwodzić na ich temat nie wiadomo ile, bo to nie taki film, nie o tym traktujący, nie ma to sensu, poza tym nie będę tutaj robił, prawda, nie wiadomo jak długich odcinków, przynajmniej taki mam plan. Będzie raczej parę słów o danej grze, jakieś moje wspominki, także do dzieła. Terminator 2 The Arcade to klasyczny shooter na szynach wydany w 1991 roku przez Midway na automaty i tutaj od razu trzeba powiedzieć, że automat z grą z dwoma karabinkami Uzi, po jednym dla każdego z graczy, robił mega wrażenie. Gra ukazała się dzięki Acclaim na różnych platformach domowych, w tym oczywiście na Amidze, na której trzeba było grać myszką, co już wrażenia nie robiło. No trudno. Gra nawiązywała do filmu o tym samym tytule. Wcieliliśmy się w niej w postać przeprogramowanego Terminatora T-800, a naszym zadaniem była ochrona przywódcy ruchu oporu Johna Connora oraz dostanie się wspólnymi siłami do siedziby głównej Skynetu i zniszczenie głównego procesora. Gra cechowała się wspaniałą jak na tamte czasy oprawą audiowizualną, serwowała masę frajdy, była mega klimatyczna, a do tego cholernie trudna. Okej, słuchajcie, jeżeli chodzi o Terminatora 2 The Arcade, tutaj nie zaskoczę was żadną wyszukaną historią nie wiadomo skąd. Raczej to, co już kiedyś mówiłem, czyli grę poznałem dzięki mojemu koledze Marcinowi, który miał Amigę 500 przede mną. Ja miałem Commodorka, on już miał Amigę 500. Często do niego chodziłem, o tym już wam mówiłem nieraz. Pokazywał mi różne gry na tej Amidze, ale stricte po to, żeby wzbudzić we mnie, nie wiem, zazdrość, nie wiem jak to nazwać, że Amiga ma takie wow możliwości, a Commodorek nie. Czyli chodziło głównie o grafikę, oprawę audiowizualną. Pokazywał mi różne gry. I tam też wtedy u niego zobaczyłem właśnie Terminatora The Arcade Game. I no ja i Terminator to było wow. Ja kocham Terminatora, kocham ten całe te uniwersum, że tak powiem. Ja Terminatorem kiedyś żyłem wszystkimi częściami, wszystkie części oglądałem. Moja żona tego nie rozumie, ona science fiction nie lubi, a ja uwielbiam. Terminator to jest coś wspaniałego od tych części złych, jak na przykład trzecia część, do tych dobrych, jak na przykład czwarta. No nieważne. W każdym razie Terminatora uwielbiam. Oglądałem chyba na pewno wszystkie części. No i po prostu kocham, żyłem tym kiedyś i tak dalej, dzisiaj już może nie. No i wiadomo, że widziałem też gry. W Top Secrecie pamiętam, widziałem grę Terminator na Amidze, ale to był ten Terminator taki, gdzie nawiązanie do dwójki, takie stricte do dwójki, gdzie mieliśmy poplątaną grę taką arcade'ową z logicznymi elementami, czyli na przykład mieliśmy ucieczkę na motorze widzianą z góry, mieliśmy strzelanie do T-1000 w jakimś korytarzu, ale mieliśmy też na przykład układanie tutaj, prawda, uszkodzonej ręki Terminatora, łączenie tych wszystkich tej pierdółek, żeby ręka mu działała. Wiecie, o której grze mówię. I ta gra mi się na screenach podobała, a gdy ją zobaczyłem na żywo na Amidze, to nie, już dla mnie była na out. Natomiast ta arkadowa, jak Marcin mi ją pokazał, jak to wyglądało, jakie to było wspaniałe, to było coś wielkiego. Oczywiście ja tę grę wcześniej widziałem w Games World na Sky One, tam grali w tą grę, tylko to było na Sedze, Mega Drive bodajże, a no na Amiga jak ją zobaczyłem, to to było idealne to samo. Tak naprawdę. I ja się w tej grze wtedy zakochałem. Grafika, jakieś te postacie digitalizowane prawie i tak dalej. To jak braliśmy udział w tych bitwach, jak gdzieś chowaliśmy się za tymi murkami, w sensie widzieliśmy murek za murkiem tych członków ruchu oporu strzelających do Terminatorów i te Terminatory wszędzie chodziły, a my waliliśmy tym celownikiem. Coś wspaniałego. Dla mnie to było coś wielkiego, coś cudownego. Ta Ta gra była po prostu wspaniała, idealna. Oczywiście mega trudna, o czym się przekonałem później po latach, ale gdy Marcin mi ją pokazywał, dla mnie to było coś wspaniałego. Oczywiście widziałem też automat z grą, na automatach oczywiście, z tymi dwoma karabinkami Uzi, to chyba było Uzi, jeżeli się nie mylę. No i tam wtedy też grałem. Jezus Maria, jak to pięknie wyglądało na automatach. Sobie dzisiaj przypomnę, jakie to wtedy na mnie wrażenie zrobiło, ciary łaziły po plecach, dosłownie. Ale gra też szybko zweryfikowała to, że nie pograsz za długo, bo nie jesteś w stanie pograć za długo, bo jest strasznie trudna. Każdy, kto grał w tą grę na Amidze, wie, że była okrutnie trudna. Pierwszy etap jest do przejścia. Walka z tym takim, jak to się nazywa, ten taki robot dziwny, co tak się obraca, takie ma dwie wieżyczki podwieszane i strzela na takich gąsienicach. To jeszcze było do przejścia. Pierwszy etap był spoko do przejścia, ale już kolejne, to już była masakra, jakaś tam fabryka, była coś tam, było tego masę, nie? Tych etapów trudnych. Bez trainera ta gra była nie do przejścia, ale ja się nim jarałem. Ja w nią grałem naprawdę dużo, pomimo tego, że nigdy nic w niej nie ugrałem, to i tak do niej wracałem, no bo Terminator, bo ja kocham Terminatora, bo to coś pięknego, wspaniałego i wielkiego i tą grę po prostu musiałem grać i przyciągała mnie do siebie grafiką, po prostu oprawą, bo no ciary, jak sobie pomyślę Terminator 2, najlepsza część według mnie, mojej opinii, no to po prostu coś do dzisiaj mam ciary na plecach. I Terminator 2 The Arcade do dzisiaj robi na mnie jakieś tam wrażenie, może nie tak jak kiedyś, gdy ją zobaczyłem pierwszy raz, no ale robi dalej wrażenie i dalej do tej gry chętnie wracam, gdy tylko mam okazję w nią zagrać. Chociaż z tą świadomością, że dzisiaj już jest strasznie trudna, to może niekoniecznie, ale hej, jest naprawdę świetna i każdy, kto w nią kiedyś grał, dobrze o tym wie, że gra jest naprawdę fajna. No na automatach miażdżyła mózgownicę oprawą, na Amidze już może nie tak, ale mimo to była bardzo dobra i gra, w którą naprawdę warto zagrać, bo no warto, kto jej nie zna, to po prostu musi w nią zagrać. Jak kto ją zna, to dobrze wie, że to jest po prostu kawał, kawał dobrej gry. Chaos Engine to wszystkim dobrze znany shooter wydany w 1993 roku na Amigę przez Bitmap Brothers. W grze wcielamy się w postać jednego z najemników, któremu wybieramy towarzysza i wspólnie lecimy rozprawić się z maszyną chaosu stworzoną przez szalonego barona Fortesque, a wszystko po to, żeby uniknąć unicestwienia wszelakiego podobno inteligentnego życia na naszej planecie. Przed naszymi bohaterami cztery mega trudne, usłane różnymi dziwnymi potworami światy, a na samym końcu bitwa z samym baronem Fortesque uwięzionym w swoim wynalazku, czyli w maszynie chaosu. Gra charakteryzowała się świetną grafiką, była bardzo dobrze udźwiękowiona, mega grywalna, niestety jak każda dobra amigowa produkcja, okrutnie wręcz trudna.
The Chaos Engine, co ja tutaj mogę powiedzieć? To jest gra, której nie widziałem wcześniej, przed tym jak miałem Amigę, w odróżnieniu od Terminatora, u żadnego z moich kolegów, chociaż chyba widziałem ją u mojego kolegi Maćka. To jest to możliwe, ale dziś tego nie pamiętam. Grę poznałem tak głównie u mnie na moim sprzęcie, jak już miałem Amigę i sobie ją odpaliłem na swojej Amidze. Grałem w nią. Oczywiście, że grałem. Zawsze była strasznie trudna dla mnie, bo to bardzo trudna gra. Okrutnie trudna, o tym też wie doskonale każdy, kto w nią grał. Na kanale zaliczyłem wszystkie chyba 4 etapy, chyba 4 etapy ona miała. Zaliczyłem wszystkie 4 etapy, skończyłem ją i nie pokonałem Barona Fortesque, maszyny chaosu nie pokonałem. Pokonała mnie maszyna chaosu. Dobrałem źle swoich dwóch najemników. Nie miałem takiego, nie miałem power-upów odpowiednich, żeby skończyć tą grę po prostu. Ale doszedłem do końca. Za łebka, gdy w tą grę grałem kiedyś, to nie ukończyłem jej. Nie wiem, czy udało mi się ukończyć drugi świat. Pierwszy tak, jak najbardziej, spoko. Pierwszy był do ogarnięcia bez problemu. Natomiast każdy kolejny już był tak trudny, że się w głowie nie mieści. Pamiętam, gdy grałem na kanale, tą grę kończyłem, to kanały, później były Kelar, gdzieś piwnice, coś takiego, no, mega trudne to było, takie te obrotowe, dziwne takie jakieś przeciwnicy, to było strasznie trudne, ale pierwszy etap, las. Ja powiem wam, gdy zobaczyłem tę grę po raz pierwszy, gdy w nią zagrałem, to było coś pięknego, coś wspaniałego. Grafika nie była jakoś skomplikowana, może nie wiadomo jak, ale ona robiła mega wrażenie, była tak dobrana, tak fajnie zrobiona, mega szczegółowa. Naprawdę szczegółowa grafika, nie super kolorowa, ale szczegóły robiły naprawdę olbrzymie wrażenie. To jak nasi bohaterowie wyglądali, te strzały, to wszystko, odgłosy, to jak tam wypowiadane są te kwestie, że node activated i tak dalej, exit open, level complete, te wszystkie wypowiadane kwestie, no tak wspaniałe, to tak zostaje w głowie, tak się wbijało w łeb, że się w głowie nie mieści tak naprawdę. Wtedy to robiło takie mega wrażenie, że Amiga 500 na trzech czy na dwóch dyskietkach potrafi takie rzeczy robić, że to może tak wyglądać. No i mieliśmy też gry, które, prawda, były kichami jakby zarazem. Natomiast ta gra pokazywała, na co stać Amigę i robiła to bardzo dobrze. Każdy, kto grał w drugą część Chaos Engine, już wie, że coś nie tak, to nie to samo. Druga część tylko chyba była na zasadzie tylko jakichś tam pojedynków, nic więcej, tak mi się wydaje. Ja dwójkę odpalałem parę razy i nie czaiłem tej gry i sobie ją odpuściłem tak naprawdę. Natomiast jedynka, no tłukłem wiele razy, zalepka. Wracałem ciągle, strzelałem tych potworów dziwnych i zawsze ginąłem po pierwszym etapie albo w pierwszym etapie. Nie wiedziałem nawet, że można odkrywać różne, są różne metody na przechodzenie etapów. Tego nie ogarniałem, nie wiedziałem. Dzisiaj wiem, że są, bo grałem w tą grę na kanale, tak mówiłem, i wykorzystywałem różne przejścia, łatwiejsze, trudniejsze, żeby ukończyć dany etap. Jest masa możliwości. Gra z pozoru taka nic nadzwyczajnego strzelanka, ale jest tak rozbudowana, że się w głowie nie mieści. Ale że tylko dwie dyskietki, chyba dwie, no to nie jest za długa tak naprawdę. I musi być trudna, żeby można było w nią troszeczkę pograć. Ale jest mega. O tym wie też każdy, kto w tą grę grał, także kto nie grał, to polecam, a kto grał, to wie, że gra jest naprawdę no pierwsza klasa, kolejny hit na tej składance tak naprawdę.
I teraz w tym momencie powinniśmy przejść do kolejnych dwóch tytułów, ale jako że 4 gry na jeden odcinek to troszeczkę za dużo jednak jest, bo wiadomo, odcinek nie może być za długi, bo mało kto go obejrzy. Zatem pozostałe dwie gry pojawią się w kolejnym odcinku traktującym o boksie, do którego nagrania zabieram się już teraz, a wy zobaczycie go za niedługo jakoś.
Beau joli.
<laughs> Poza tym rozbijanie filmu na odcinki sprzyja jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, mianowicie więcej materiałów, więcej obejrzeń, więcej reklam, więcej kasy, o czym doskonale wie każdy ten youtuber. A tymczasem, jeżeli tobie się podobało, to prośba o udostępnienie tego filmu gdzieś na profilu na Facebooku, albo prywatnym, albo na jakiejś grupie, na jakimś fanpage'u, gdziekolwiek. Może też o ocenę, jakąś łapę, a przede wszystkim o napisanie jakiegoś fajnego komentarza. Czy graliście w te gry, czy znacie, czy wam się podobały, czy nie, no wiadomo, takie tam. A tymczasem ze swojej strony dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka, pozdrawiam was Penchard i do następnego. Trzymajcie się, cześć!